Jestem na lotnisku Warszawa-Modlin już i będzie to moja pierwsza solowa podróż. Nie dość, że w ogóle, to jeszcze z samolotem, więc mój pierwszy lot to będzie do Rygi samotny, że tak powiem. Na razie jest ok, trochę mi brakuje osoby, z którą mogłabym o czymś porozmawiać, z kimś komentować. Troszkę się stresuję, nie ukrywam. I najpierw lecę do Rygi, tam mam pięć godzin przerwy, no i później właśnie z Rygi lecę do Aarhus. Także myślę, mam nadzieję, że tą Rygę uda mi się pozwiedzać w ten czas, co będzie wolny. Kochani, jestem na lotnisku w Rydze i powiem Wam szczerze, jestem wzruszona. Jestem po swoim pierwszym locie. Było super, to było tylko czterdzieści minut, bo ja zapomniałam, że tutaj jest godzina do przodu. Eee, I naprawdę po prostu, słuchajcie, lecę teraz znaleźć jakiś autobus i lecę na takie szybciutkie zwiedzanko miasta, bo jeżeli tutaj jestem pięć godzin, to chcę z tego po prostu skorzystać. Moi drodzy, jadę autobusem, dosłownie popędziłam od razu z lotniska na autobus. Nie zdążyłam, ale za chwilę przyjechał kolejny, jest to autobus dwadzieścia dwa. Jeżdżą co chwileczkę, dwa euro kosztuje dojazd do miasta, bo właśnie jadę na chwilkę je zobaczyć. No i co? Będę jechać pół godzinki, mam nadzieję, że zdążę, ale raczej zdążę. Autobus łatwo znaleźć, jest dosłownie naprzeciwko, jak tylko wyjdziecie z lotniska, taki biało-niebieski. Ciężko mi nadal uwierzyć, że jestem po swoim pierwszym locie, niesamowite. No i co, widzimy się już po wysiądnięciu w Starym Mieście w Rydze. Powiem Wam szczerze, że to miasteczko jest przepiękne, przeromantyczne. Jest teraz godzina dziewiąta i naprawdę jest pusto. Mogę Wam nawet pokazać taki główny, jeden z głównych placów. No i jest tak pięknie. Chciałabym tu kiedyś na dłużej naprawdę przyjechać. Pokażę Wam, jak tu pięknie. A ja sobie tutaj siedzę na takiej ławeczce, chilluję. Wiecie, nikt mnie nie zaczepia, nikt mi nie przeszkadza. Super, po prostu idealnie. Prze- Łotwa przepiękna, Ryga jest przepiękna. Ja jestem już na lotnisku w Rydze z powrotem, jestem na maksa, zmęczona, z wielkim plecakiem. No i co? I lecę na, lecę na samolot, który będzie leciał do Aarhus. Kochani, wylądowałam na lotnisku już w Aarhus, ale powiem wam, jest tak po środku niczego. Nie wiem, gdzie jest autobus do centrum, ale, ale odnalazłam ten napis bus tutaj, więc, jed, więc jedyne to mnie ratuje, że chyba po prostu tutaj będzie za dwadzieścia minut, także zobaczymy. Kochani, ja już w Aarhus, udało mi się trafić na ten autobus, chociaż nie było łatwo. Dużo ludzi, idę teraz do swojego hostelu i zobaczymy, jak będzie. Jestem mega zmęczona.
Ta tęcza tam u góry to taki jeden z najbardziej rozpoznawalnych symboli. Później Wam pokażę za chwilkę, jak tam podejdę, tego miasta. No i chodzi o to, że to jest, to jest po prostu Muzeum Sztuki Współczesnej i to jest taka wystawa, ona jest taka cała kolorowa dookoła. Może później Wam pokażę, jak będzie bardziej widać. Kochani, ja się zameldowałam, przebrałam, odświeżyłam trochę, no i powiem Wam, że jestem zachwycona tym hostelem. Jestem w ogóle pierwszy raz, mieszkam w hostelu i na razie jest mega spoko. Mieszkam z sześcioma chyba dziewczynami, nie widziałam ich i jakby <laughs> to mi się podoba. I są takie fajne łóżka właśnie z tymi zasłonkami, więc to jest takie fajne, bo chciałabym jednak mieć dużo prywatności. No, a teraz idziemy. Jezus, już widzę taką piękną uliczkę, zaraz Wam pokażę. Patrzcie tylko na to, co jest obok mojego hostelu. Przepiękne domki. Przy tych pięknych domkach dużo ludzi, więc ja mam taki plan, żeby jutro tam podejść raniutko po prostu, jak nikogo nie będzie, bo to jest dosłownie obok mnie. I, a teraz chcę zobaczyć kolejne piękne budynki, czyli idziemy zobaczyć katedrę w Aarhus. I oto jesteśmy, moi drodzy, przy katedrze. Przepiękna. Obiecywałam, że Wam lepiej pokażę to muzeum Aros. I tak ono wygląda właśnie. W tym kółku to jest taka tęcza, można w niej chodzić. Nie wiem, czy się na to skuszę, zobaczymy. Na razie jesteśmy na pięknych ogrodach na dachu. Pokażę Wam zaraz, jak to jest pięknie. Kochani, właśnie zamówiłam sobie paczkę niespodziankę z jedzeniem. Nie wiem, co w niej jest. Pierwszy raz coś takiego robię, ale wszystko się udało. Paczka jest o wiele większa, niż się spodziewałam. Więc za chwilę usiądę sobie przy morzu, na brzegu i będziemy, kochani, patrzeć, co tam w środku jest dobrego. Jestem mega głodna. Od tej kanapki z lotniska nic nie jadłam, więc nie polecam. W sensie nie róbcie tak w ogóle. Jedzcie częściej niż ja. Jest nasza paka i patrzcie na ten widoczek. Idealnie, żeby sobie zjeść. Patrzcie, co mam. Mam coś takiego. Mam soczki. Mam, słuchajcie, jakieś tutaj... Oj! <laughs> Mam, słuchajcie, ponoć czterdzieści dwa korony. E, jakieś donaty i sałatkę potężną, także mega. Dzieją się tu jakieś rzeczy, jakiś bieg chyba będzie. Więc to się wszystko przygotowuje. Mam nadzieję, że dzisiaj go nie będzie. Żeby nie było dużo ludzi.
Cześć kochani, witam Was z lasu, więc niech Was to nie zmyli. Nadal jestem w Aarhus w Danii. Yy, tylko że tak, rano byłam odebrać jedzonko znowu z aplikacji, znowu paczkę niespodziankę. Mam ją tutaj, zapakowałam sobie ją w torbę. Yy, I teraz idę do jakiegoś ładnego parku, ale <laughs> na drodze znalazłam las, yy, w którym będę mogła to zjeść. I dzisiaj mam bardzo dużo fajnych rzeczy, dużo planów. Między innymi zobaczyć most nieskończoności. To już za niecałą godzinkę, także kochani, zostańcie ze mną. Moi drodzy, w trakcie wyprawy weszłam do jakiegoś lasu. Już idę chyba z dwadzieścia minut z moją torbą, z jedzonkiem. I ciągle szukam miejsca, żeby coś zjeść i gdzieś zjeść. Znalazłam w miarę spoko miejscóweczkę tutaj w takim lesie i zaraz zobaczymy, co jest w naszej paczce. Patrzcie tylko na to. Ja za to dałam dwadzieścia złotych, słuchajcie. Ser pleśniowy jest. Nikogo nie ma, ptaszki śpiewają, a ja nawet dostałam tutaj w tym jedzonku masło, także widelec sobie wzięłam wczoraj z recepcji z hostelu, więc mam wszystko. Powiem Wam jedno o Aarhus, co już teraz po prostu wiem, po dwudziestu czterech godzinach pobytu tutaj, no może mniej. Jeszcze na plaży nie byłam, nie byłam i w ogóle, ale powiem Wam już teraz, że to jest miasto idealne, bo ono tak, ono ma stare miasto, piękne kamieniczki przede wszystkim, ładne domki, czyli coś dla fanów Instagrama. Ma las, czyli dla fanów takiego wypoczynku, chodzenia po lasach, biegania, o rowerach nie wspominając. Ma plażę, czyli dla fanów też odpoczynku, no wygrzania się. No i ma też zabytki. Do jednego takiego właśnie idziemy, idziemy do letniego dworku, który Wam pokażę. Idziemy też do Mostu Nieskończoności, tak jak Wam mówiłam, więc tak naprawdę jest to miasto, w którym naprawdę masz wszystko. Wszystko po prostu dla każdego. Mega mi się to podoba, no i będę Wam to dzisiaj też pokazywać. Oto ta rezydencja. I patrzcie, macie taki domek, taki ogródek, a tam morze. To jest po prostu raj. Ja nie wiem, czy ja, czy ja po prostu jeszcze żyję. Po prostu jest tu przepięknie, te ogrody i nikogo nie ma. Spójrzcie tutaj, jakie piękne to rosną rzeczy. I takie domki tu są. Ale nie będę wchodzić, bo jest bramka. Ale tu, gdzie można, to po prostu... A tam z tyłu za tym domem jest morze. No, można mieszkać w bardziej idealnym miejscu? Nie. Bardzo, powiem Wam, brakuje mi takich zadbanych miejsc właśnie w Polsce. Jest, moi drodzy, most nieskończoności. Piękne morze.
Moi drodzy, ja już jestem przy takim budyneczku, to jest kawiarnia. Zamówiłam sobie kawkę i powiem Wam, że <clears throat> z tego mostu nieskończoności było tutaj strasznie daleko, bo to jest totalnie po drugiej stronie i postanowiłam podjechać autobusem. Czekałam na niego trochę, spóźnił się, ale wsiadłam. No i pani, chciałam kupić bilet u pani, nie wiedziałam, jak w ogóle się kupuje. Ona powiedziała, że nie można płacić gotówką, a ja nie mam koron. <laughs> Chciałam zapłacić euro, ale nie przyjmowała. No i ja powiedziałam, no dobra, no to wysiądę po prostu na najbliższym przystanku, bo ona już jechała. No i nagle jakaś dziewczyna za mną mówi, że mi może kupić bilet. I słuchajcie, kupiłam bilet. Nie chciała nic w ogóle w zamian, ale wysłała mi bilet messengerem, więc ja do niej napiszę i oddam jej tą kasę, bo naprawdę mi się tak głupio zrobiło i mi było tak wstyd i tak się pytałam, czy na pewno, czy na pewno nie chce, żeby jej oddawać. Ona, że nie, także naprawdę mega, mega dobrze, że tak powiem, ludzie <laughs> mnie spotykają tutaj. No a teraz piję sobie kawę i trochę chilluję, bo zmęczyłam się tym wszystkim. Usiadłam sobie z pićkiem tutaj w centrum. Patrzcie, a tu jakaś wystawa samochodów jest teraz, ogarnęłam. Jakie fajne autka stoją. Gdyby nie fakt, że bateria mi się w telefonie <laughs> kończy, to ja bym mogła cały dzień po prostu być tutaj, a tak to jednak mam mapę w telefonie, więc fajnie by było mieć jednak mm, go dostępnego. Więc wracam zaraz do hostelu, dosłownie podładować ten telefon. Jak go podładuję, to po godzince znowu wychodzę, bo to jest super miejsce, żeby po prostu chodzić, chillować i tak być sam ze sobą. No kurczę, wydaje mi się, że perfekcyjnie po prostu wybrałam na solo trip to miejsce, bo jest mi tu super. Ja już przebrana i przyszłam po znowu paczkę niespodziankę jedzonka, tylko to tutaj jem. Zostało mi trzy minuty, także tutaj łażę, czekam chyba po jakimś centrum handlowym, które jest chyba zamknięte, ale obok jest stacja kolejowa, no i właśnie stamtąd, że tak powiem, się żywię w pewnym sklepie. Zobaczymy, co dzisiaj mi zaproponują. Mam nadzieję, w ogóle z wczoraj to ja chyba trzydzieści procent tego, co mi dali, zjadłam, a serio dwadzieścia złotych to jest sztos, sztos taka yy, apka i taka możliwość, więc dzisiaj chyba też zjemy w tym samym miejscu, co wczoraj. Yy, no zobaczymy. Dobra, idę, bo już wybiły chyba moje yy, mój czas. Mam już swoją paczkę z jedzonkiem i jestem w dobrze znanej nam miejscówce, którą was wam zaraz pokażę, ponieważ jadłam tu także wczoraj obiad, kolację. Jestem bardzo ciekawa, co tam jest, bo nie patrzyłam.
Tutaj. To jest super, tylko teraz jacyś i głośni ludzie mi się trafili obok, <laughs> ale mam nadzieję, że sobie zaraz pójdą. Oto moje jedzonko z takim widoczkiem. Yy, dwa energetyki, więc bardzo dobrze, bo jutro rano mam samolot. Yy, I taka pyszna kanapeczka. Miałam w ogóle dzisiaj taką ochotę na owoce, widzę, że tutaj coś pysznego jest. Yy, kanapeczka kolejna i pan był taki miły, że dał mi yy, widelec, ponieważ <laughs> pytałam się, czy będę go potrzebować, a on mi wrzucił, także cudownie. Zjedzone, będzie piękny zachód słońca, bo już jest słoneczko piękne, jest golden hour. <laughs> E, Idę teraz, mam pół godziny pieszo, więc lecę na plażę. Witam Was już następnego dnia, jest dzisiaj niedziela. No i ja dzisiaj wracam już niestety do Polski. Niestety, niestety, z jednej strony się cieszę, bo już bardzo tęsknię za moim narzeczonym, w ogóle za Polską yy, i w ogóle za tak, tak samotności już mi za dużo, ale z drugiej strony yy, strasznie mi się po prostu tu podoba, więc myślę, że jeszcze tutaj wrócę, więc pewnie vlog jeszcze stąd <laughs> będą. Jest tu po prostu przepięknie, tak jak Wam też zresztą nieraz już mówiłam. No i mam teraz autobus na lotnisko, później lecę bezpośrednio już do Gdańska. No i z Gdańska mam po paru godzinach pociąg do Warszawy, także około dwudziestej będę w Warszawie, więc dzisiaj taki cały dzień powrotowy, bo jutro co? No jutro na studia, zajęcia. Zostałabym naprawdę jeszcze ten dzień, dwa dłużej, szczególnie, że wtorek mam wolny. No ale nie, w poniedziałek muszę być już na zajęciach, studia są najważniejsze, więc <laughs> no tak, <laughs> trzeba odłożyć na chwilkę te podróże. No i co? I idę na to lotnisko. Dobra, kochani, protip na lotnisku w Aarhus. Możecie tylko taki mały woreczek mieć, dają takie yy, na płyny, bo ja musiałam wyrzucić parę rzeczy, bo miałam tłumacz, także nigdzie indziej nie miałam takiego problemu, tylko tutaj. Moi drodzy, ja już jestem w Gdańsku na lotnisku. Jestem z siebie bardzo dumna, bo to była bardzo udana podróż, a Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę oczywiście, jeżeli Wam się podobało, komentarz możecie też po sobie zostawić. A ja teraz wsiadam w autobus na dworzec w Gdańsku i potem mam pociąg już do Warszawy, więc tu już prościutko w Polsce już wszystko jest łatwe, chociaż za granicą też było łatwe, nie miałam z niczym problemu. Pa, pa.